Rymowanki ortograficzne. Wie to Kasia, Grześ i Renia, że RZ na ry się wymienia. Po spółgłoskach p, b, d, t, g, k, j, w, c, h pisz RZ, wyjątki znaj. Pszczoła, pszenica, wykształcenie, takie wyjątki dzisiaj wymienię. W zakończeniach asz, esz rodzaju męskiego piszemy RZ, koleżanko i kolego. W końcówkach mistrz, mierz piszemy RZ i myślę, przyjacielu, że dobrze o tym wiesz. Wiadomości to cenne, że RZ w wyrazach bywa niewymienne. Pszenica i pszczoła to znany wyjątek, który zapamiętasz na dobry początek. Bo tu nietypowo, po P piszesz esz. Jeśli nie wiedziałeś, to teraz już wiesz. Rosnę w wierzbie, rosnę w brzozie, lubię burzę, kocham morze. Jesz mnie z chrzanem i z grzybami, z czerwonymi porzeczkami. Ma mnie orzech, chrzan i perz. Czym ja jestem? Czy już wiesz?